Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna kłania się i jak widzicie, kochani, horoskop dla barana, lwa, strzelca, znaki ognia, dwudziestego do dwudziestego szóstego marca. Zaczynamy od tarota, moi drodzy. Zobaczymy, co dla barana, jaki to będzie tydzień. Zobaczmy. Zacznie się tutaj bardzo dobrze, no ale zobaczymy, jak dalej. No tutaj, kochani, poniedziałek jest as mieczy, nowe początki, jakieś rozmowy, coś się dzieje, że trzeba porozmawiać, odcinacie się od starych problemów również. Ten as mieczy wnosi nowe początki rozmowy, może ktoś będzie umowę podpisywał. Szczególnie, że we wtorek jest arcykapłan, dajecie sobie bardzo dobrze radę, ale niektórzy mogą mieć spotkanie z lekarzem na przykład, ale niektórzy będą podpisywać właśnie dokumenty. Ważny wtorek, cokolwiek byście nie robili, poradzicie sobie. W środę odpoczywacie, albo urlop, albo odpoczynek. Trzeba będzie uważać na plecy, na dolną część też tutaj kręgosłupa, kręgosłup lędźwiowy. Oczywiście to może być urlop, tak? To może być jakaś przerwa, przestój w pracy. Nie działajcie pochopnie, nie podejmujcie decyzji w środę. W czwartek jest już lepiej, jest rydwan, wyruszacie gdzieś i działacie, wszystko od Was zależy, jest sukces, to co sobie zaplanujecie, to Wam wyjdzie w stu procentach, jest dobry dzień. Oczywiście w ten piątek jest, moi drodzy, taka pułapka, przepraszam, taka pułapka, wahanie. Coś tutaj będzie trzeba postanowić, ale bardzo nie będziecie mieli żadnych takich y, możliwości, bo poczujecie się tak ograniczeni w takiej pułapce właśnie. Y, impas może y, Was tutaj dopaść, szczególnie jeśli y, no coś planujecie, może nie będzie możliwe, y, może się zadania nałożą, tak, na jedną godzinę na przykład. Y, I w sobotę jest dziesiątka mieczy, coś się kończy, coś zaczyna, planujecie coś i macie zaplanowane i będziecie chcieli to wykonać. Oczywiście nie za wszelką cenę, bo tutaj na zdrówko uważamy też, ale zakończenie starego, trudnego etapu, idziecie po coś lepszego. Bo w niedzielę jest to umiarkowanie, jest balans, jest równowaga, moi drodzy.
U barana powrót do normalności, jest tutaj pogodzenie się z kimś, przywitanie, dobry czas. Ogólnie zdrowotnie układ oddechowy, drobne przeziębienia, spadek energii, oczy, kochani, no takie dolegliwości przeziębieniowe, ja bym powiedziała. Także uważajcie na siebie w tym tygodniu, moje barany. I oczywiście Lenormand. Kobieta koło Was w tym tygodniu, a nawet dwie kobiety, dużo szczęścia. E, Mogą być jakieś prezenty, zaproszenia gdzieś do kobiet, z kobietą, do kobiety na przykład uśmiech losu, dobre jakieś, moi drodzy, nie wiem, relacje, kobiety koło Was, jest dużo radości mimo wszystko, że tutaj są jakieś, moi drodzy, drobne komplikacje, być może troszeczkę zdrowotne u barana, ale jest dobrze. Pozdrawiam, kochani, bardzo serdecznie i dziękuję za uwagę. I teraz przechodzimy do lwa. dwudziestego dwudziestego szóstego marca. dwudziestego dwudziestego szóstego marca. Tutaj, kochani, poniedziałek, dużo radości, jest słońce, dobre informacje koło Was. Może być trochę nerwowo oczywiście, jak przy słońcu. Coś może Wam tam yy, dokuczać, ktoś może Was denerwować, ale ogólnie jest pozytywnie, tak? Czasem jest troszeczkę takiego stresu przy słońcu. Yy, Oczywiście we wtorek, nie wiem, czy będziecie tutaj się czegoś uczyć, czy zdawać egzamin, jest coś, moi drodzy, nad czym trzeba też przemyśleć. I będziecie myśleć, może rozmawiać z kimś starszym. W środę natomiast jest jakaś taka problematyczna sprawa, bo jest energia oszustwa, złodziejstwa, robienia czegoś poza plecami. Uważamy na te osoby trzecie, moi drodzy, w środę. W czwartek wszystko powróci już do takiej harmonii, do równowagi życiowej. Możecie z kimś się witać, tutaj rozmawiać. Oczywiście może ktoś będzie chciał się przeprosić z wami, jakieś przeprosiny, nowa znajomość. Także tutaj w czwartek już troszkę lepiej. Ale w piątek znowu jest zamieszanie koło waszego życia, bo księżyc wprowadza takie zamieszanie, powrót osób z przyszłości, sytuacje niejasne, wasze emocje również niejasne. Też może coś się wyjaśnić, ale nie dla wszystkich, może w połowie.
W sobotę gdzieś wyruszacie, moi drodzy, macie jakąś tutaj, moi kochani, podróż, może być troszeczkę nerwowo. Też uważajcie na drodze w sobotę. W niedzielę praca, nie wiem, albo pójdziecie do pracy, jeśli pracujecie w niedzielę, albo też, kochani, praca z domu. Tydzień taki dosyć ważny, ale moi drodzy, nie denerwujcie się, bierzcie sobie wszystko na spokojnie. Tutaj te sprawy, które przychodzą do Was, dacie radę. Zdrowotnie wirusy, bakterie, nogi, kochani, oczy, uszy. No tutaj są stresy, stresujące sytuacje nerwowe z kobietą, która, moi kochani, ma jakąś ważną tutaj wiadomość, jest jakiś sukces, coś się wyjaśni w tym tygodniu, mimo wszystko. Stresujące sytuacje, które w końcu ujrzą światło dzienne, jest sukces poprzez kobietę. I tego Wam życzę, kochani, żeby się wyjaśniło. Pozdrawiam bardzo serdecznie. I teraz przechodzimy do Strzelca. Kochani, od którego? Od dwudziestego do dwudziestego szóstego marca. Zobaczymy, co u Strzelca. Strzelec. Oj, dwie karty na raz. Bardzo dobry tydzień. Poniedziałek król buław, jest rozmowa, randkowanie, możliwa pomoc. Król buław jest czasem troszeczkę taki egocentryczny, ale ogólnie to on jest pomocny. Tak jak mówię, może być namiętnie u niektórych randki na przykład, albo jakaś fajna, ciekawa rozmowa, spotkanie gdzieś, moi drodzy. Jest taki dynamiczny dzień, coś się dzieje, tak? Jesteśmy zauważalni tutaj. We wtorek dużo zamieszania, pracy, ogólnie zamyślenie, no takie obowiązki zawodowo-domowe, tak? I przygotowania do czegoś ważnego w tym tygodniu. Szczególnie może do rozmowy, bo w środę macie dogadywanie się, fajne rozmowy, miłość koło Was. Jest środa pięknym dniem. Moi drodzy, nawet tutaj ktoś może się zakochać. W czwartek praca, współpraca, szkolenia. E, oczywiście e, wszyscy koło Was, jesteście ważnymi osobami. W piątek również dużo pracy. Czwartek, piątek poświęcicie się pracy. E, w piątek będziecie dokańczać pewne rzeczy. E, długo się zejdzie być może i to tak wychodzi. W sobotę impreza. Ktoś z przeszłości do Was powraca. Bardzo dobra sobota.
Wspólne spędzenie czasu, wspólne jedzenie, wspólne świętowanie. Kochani, w niedzielę nowy początek. Może gdzieś się wybierzecie pierwszy raz, kogoś odwiedzicie albo jakieś miejsce. Tutaj oczywiście bardzo jesteście kreatywni, możecie naprawdę działać cuda. Taka magia w niedzielę. Zdrowotnie pęcherz moczowy, gardło, krtań, podwójne yy, narządy, oczy, uszy wokół głowy, migdały. Na to uważamy, ale tutaj mamy, kochani, lisa, bo jest troszeczkę tutaj lis, księżyc, jest troszeczkę tutaj takich spraw. Ktoś z jakąś wiadomością może do Was się odezwać, z listem, es em esem, mailem. Ktoś z przeszłości nie całkiem szczery. Ale ja Wam życzę wszystkiego dobrego, spełnienia i moi kochani, tutaj y, uważajcie na siebie. Pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkie y, znaki Barana, Lwa, Strzelca. Do usłyszenia.